S K Info.
W Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym imienia Świętej Barbary w Sosnowcu otwarty został oddział toksykologii. Przejął on kadrę i pacjentów z Instytutu Medycyny Pracy i Zdrowia Środowiskowego w Sosnowcu. Trafiać tam będą osoby w najcięższym stanie.
Będziemy kontynuatorami pięćdziesięciojednoletniej tradycji Regionalnego Ośrodka Ostrych Zatruć i będziemy w pełni mogli zabezpieczyć mieszkańców województwa śląskiego, opolskiego i przygranicza Małopolski w specjalistyczną opiekę toksykologiczną. Oddział jest oddziałem osiemnastołóżkowym, w tym sześć łóżek intensywnej terapii toksykologicznej. Przyjmowani są pacjenci z tego terenu, o którym ja mówiłem, pacjenci będący w stanie bezpośredniego zagrożenia życia z przyczyn toksykologicznych, zatruci lekami, alkoholami, gazami, w tym tlenkiem węgla, rozpuszczalnikami, pestycydami, grzybami, roślinami, jadami zwierzęcymi.
To jest, no takie mówiąc wprost, zabezpieczenie medyczne na wypadek naprawdę poważnych wydarzeń medycznych, zatruć, które się zawsze mogą zdarzyć. Te zatrucia się biorą z różnych aspektów, od substancji, można powiedzieć, które są nielegalnie wpuszczane do obiegu, po choćby jakieś ukąszenia węża, jakieś alergeny, szereg innych spraw. A wiadomo, że w wszystkich takich sprawach najważniejszy jest czas reakcji, czasu, możliwości udzielenia pomocy i cieszę się, że udało nam się w przeciągu miesiąca z naszej inicjatywy de facto Zarządu Województwa podjąć działania po likwidacji Instytutu Medycyny Pracy i przejęcia tej toksykologii.
W ciągu miesiąca w szpitalu rozpocznie również działalność Ośrodek Informacji Toksykologicznej, który będzie zabezpieczał pod względem toksykologicznym obszar województw śląskiego i opolskiego.
S K Info.